Cześć! Już 13 czerwca startuje jedno z najważniejszych wydarzeń rolniczych w Polsce. OPOLAGRA 2025. Przez 3 dni lotnisko w polskiej Nowej Wsi koło Opola zamieni się w tętniące życiem centrum nowoczesnego rolnictwa. To będzie czas pełen technologii, nowości i inspirujących spotkań. Naszą firmę Ambroży możecie znaleźć na stoisku C011 i naprawdę warto tam zajrzeć, ponieważ nasza firma zaprezentuje innowacyjne maszyny oraz najnowsze rozwiązania z zakresu rolnictwa precyzyjnego. Na naszym stoisku zobaczycie produkty i technologie takich marek jak firma KUHN, ROLMAKO, KRUKOWIAK oraz nawigacje takie jak Trimble, CHC NAV, ale to nie wszystko, ponieważ szykujemy też niespodziankę. Na stoisku C011 pojawi się jedna wyjątkowa firma, której nazwę zdradzimy dopiero na miejscu. To będzie coś, co naprawdę warto zobaczyć na żywo. Dlatego jeszcze raz zarezerwujcie czas na 13-15 czerwca i koniecznie odwiedźcie nas podczas OPOLAGRY 2025. Stoisko C011. Czekamy na Was. Trzymajcie się i do zobaczenia na miejscu. Cześć!